8 tysięcy mieszkańców na 120 km2, urodzajnych gleb najwyższych klas i wspaniałe warunki klimatyczne. To znaczy, że znaleźliśmy się w typowo rolniczej gminie Żórawina. Bliskość Wrocławia, nieopodal autostrady A4 z doskonałą komunikacją z Wrocławiem. Jeszcze w XVIII wieku, być może w tym przepięknym, manierystycznym kościele Świętej Trójcy w Żórawinie, niedzielne kazania głoszono w języku polskim. Pokazuje to, jak historia terenów tak bliskich miastu Wrocław była skomplikowana i jak wiele narodów żyło i dzieliło tę samą ziemię. Dziś gmina korzysta z doskonałego usytuowania przy autostradzie i także tu powstają nowe inwestycje i zakłady pracy. Kamienne krzyże pokutne, kiedyś stawiane jako zadośćuczynienie za zabójstwo lub inną ciężką zbrodnię, zwykle na rozstajach dróg, kontrastują ze świadectwem nowoczesności. W programie rozbudowy infrastruktury teleinformatycznej Żórawina uzyskała z Unii Europejskiej fundusze w wysokości ponad 300 tysięcy, przy własnym wkładzie ponad 50 tysięcy. Przede wszystkim został zmodernizowany sprzęt służący do obsługi bieżącej działalności Urzędu Gminy, a 30 notebooków wraz z urządzeniami wielofunkcyjnymi trafiło do sołectw, gdzie utworzono e-punkty, czyli punkty obsługi klienta, mieszkańca gminy, by ułatwić procedury administracyjne i ograniczyć nieuzasadnione wizyty w urzędzie gminy, gdyż ogrom spraw da się załatwić poprzez pobranie i przesłanie niezbędnych formularzy internetem. Zwiększa to komfort kontaktu mieszkańca z urzędem, ułatwia przepływ dokumentów pomiędzy jednostkami samorządowymi, a przejrzysta administracja powoduje, że gmina zyskuje na atrakcyjności wobec potencjalnych inwestorów.
Projekt, w którym uczestniczymy, który także współtworzyliśmy wraz z innymi gminami oraz starostwem powiatowym, umożliwi nam bliższy kontakt także nam, jak przede wszystkim naszym mieszkańcom, kontakt z urzędem, a to dzięki temu, że wyposażymy w laptopy sołtysów naszych wsi. Przede wszystkim mieszkańcy będą mieli udostępnione pobieranie wniosków, wszelkich wniosków usprawniających postępowanie u sołtysów na miejscu w swoich wsiach.
Nowoczesny powiat jest funkcjonalny na poziomie administracyjnym, przyjazny swoim mieszkańcom i atrakcyjny dla inwestorów. Ponad 8 milionów złotych na rozbudowę infrastruktury teleinformatycznej na obszarze powiatu wrocławskiego i 7 gmin oraz wprowadzenie i zwiększenie dostępności elektronicznych usług dla mieszkańców i podmiotów gospodarczych regionu powiatu i gmin znacząco usprawniło działalność podmiotów samorządowych, zwiększając tym samym ich atrakcyjność w oczach mieszkańców, inwestorów i licznych partnerów.
Prawie 700 komputerów, oprogramowanie, drukarki i urządzenia wielofunkcyjne to wymierny i policzalny efekt uczestnictwa w programie. Powstałe e-punkty, punkty obsługi klienta w sołectwach zbliżają urząd do mieszkańca, powodują, że sprawy urzędowe załatwia się szybciej i sprawniej. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2007-2013. Zapraszamy do powiatu wrocławskiego. Powiat wrocławski położony jest w środkowo-wschodniej części województwa dolnośląskiego, w bezpośrednim sąsiedztwie Wrocławia. Zajmuje powierzchnię 1118 km2 i liczy ponad 110 tysięcy mieszkańców. Rolę i znaczenie powiatu determinuje obecność prężnego ośrodka miejskiego, przemysłowego i intelektualnego, jakim jest Wrocław. Autostrada A4, wkrótce oddana do użytku autostradowa obwodnica Wrocławia oraz obwodnica wschodnia, plus drogi krajowe, ósemka prowadząca do przejścia granicznego do Czech w Kudowie-Zdroju oraz 35 prowadząca na Wałbrzych, stanowią bardzo dogodny układ komunikacyjny. Gęsta sieć dróg lokalnych oraz proinwestycyjna polityka władz samorządowych sprawiają, że tereny powiatu są doskonałą lokalizacją dla wielu inwestorów. Obok licznych krajowych firm z oferty inwestycyjnej powiatu skorzystało już wiele koncernów o światowej renomie. Wśród nich grupa LG, Toshiba, Bosch, Cargill, Cadbury Wedel, Buderus, Tibnor, Parker, Loni Kabel, Selgros, Tesco, Castorama, MediaMarkt, Leroy Merlin, Ikea, Auchan, Obi, Electroworld, Scania, Volvo, Prologis, Plus, Parkbridge, Kiner. Łącznie liczba zarejestrowanych podmiotów gospodarczych wynosi ponad 10 tysięcy. Ze swoimi wyjątkowymi walorami przyrodniczymi, na które składa się m.in. bogactwo fauny i flory dwóch parków krajobrazowych, Ślężańskiego i Doliny Bystrzycy, Magiczna Góra Ślęża. Powiat wrocławski oferuje również doskonałe warunki do wypoczynku, rozwoju turystyki i rekreacji. Zabytkowe pałace, zamki, kościoły oraz historyczne miejsca pamięci narodów przyciągają każdego roku tysiące turystów.
Połączenie bogactw naturalnych z niezwykłą przeszłością historyczną regionu sprawia, że swój raj odnajdują tu zarówno amatorzy turystyki pieszej i konnej, wędkarze, koneserzy sztuki, jak i mieszkańcy Wrocławia, którzy zmęczeni zgiełkiem wielkiego miasta często decydują się osiedlić na stałe w podwrocławskich gminach powiatu. W trosce o komfort mieszkańców władze powiatu realizują corocznie szereg projektów i inwestycji, między innymi w zakresie poprawy i rozbudowy infrastruktury drogowej, podnoszenia jakości szkolnictwa, rozwoju turystyki i rekreacji. Prorozwojowa działalność gminnych i powiatowych władz samorządowych dostrzegana jest również przez ekspertów, którzy w wielu przeprowadzonych rankingach sytuują powiat wrocławski w czołówce tych o największym potencjale rozwojowym w Polsce. Na terenie powiatu wrocławskiego zrealizowano lub są w trakcie realizacji liczne projekty współfinansowane ze środków Unii Europejskiej, między innymi budowa drogi powiatowej w Rogowie Sobóckim i Tyńcu Małym, budowa ośrodka sportów wodnych w Bożygniewie, rozbudowa systemu informacji przestrzennej w ROSIP oraz rozbudowa infrastruktury teleinformatycznej. Łączna wartość środków, jakie powiat wrocławski pozyskał na projekty unijne, to ponad 20 milionów złotych. Projekt Rozbudowa infrastruktury teleinformatycznej na obszarze powiatu wrocławskiego i 7 gmin oraz wprowadzenie i zwiększenie dostępności elektronicznych usług dla mieszkańców i podmiotów gospodarczych regionu powiatu i gmin Czernica, Jordanów Śląski, Kąty Wrocławskie, Kobierzyce, Mietków, Sobótka, Żurawina jest projektem partnerskim. Liderem projektu jest Powiat Wrocławski.
Powiat wrocławski jest bardzo dobrze położony na Dolnym Śląsku, jeden z największych powiatów, ponad 110 tysięcy mieszkańców, położony przy mieście Wrocławiu, nad rzeką Odrą, Ślężą, Bystrzycą, na skrzyżowaniu autostrad. Tutaj się krzyżują nie tylko drogi, ale również interesy wielu przedsiębiorców. Jest to obszar, który jest skazany na sukces. Musimy iść dalej do przodu, musimy się rozwijać, stąd nasze uczestnictwo w programie elektronicznej platformy usług administracji publicznej, którą mam nadzieję, że po realizacji tego programu osiągniemy.
Projekt Rozbudowa Infrastruktury Teleinformatycznej jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2007-2013. Całkowita wartość projektu to ponad 8 milionów złotych. 85% tej kwoty pochodzi ze środków unijnych, 15% to wkład własny lidera i partnerów projektu.
W ramach działania Rozwój usług elektronicznych zakupiono sprzęt komputerowy, w tym m.in. 10 serwerów, około 700 komputerów wraz z oprogramowaniem, 250 biurowych urządzeń wielofunkcyjnych, ponad 100 zestawów do podpisu elektronicznego. Wdrożono ponad 200 licencji elektronicznego obiegu dokumentów oraz przeprowadzono szkolenia z zakresu obsługi aplikacji. Przygotowana infrastruktura poprawiła funkcjonalność zaplecza informatycznego urzędów. Zakupiony w ramach projektu sprzęt komputerowy został przekazany gminnym i powiatowym szkołom, placówkom opiekuńczym, poradniom pedagogicznym, ośrodkom wychowawczym, ośrodkom pomocy społecznej i ośrodkom kultury. Wprowadzenie innowacyjnych rozwiązań w gminnych i powiatowych jednostkach zwiększyło ich efektywność administracyjną. U sołtysów stworzono e-punkty, miejsca, w których mieszkańcy mogą skorzystać z elektronicznych usług świadczonych przez urząd. Ułatwiony dostęp do informacji przyczynił się do podniesienia komfortu życia mieszkańców powiatu wrocławskiego i usprawnienia elektronicznej współpracy na poziomie lokalnym. Dzięki realizacji projektu Elektroniczne Usługi Urzędów Gmin i Starostwa Powiatowego we Wrocławiu zostały dostosowane do standardów obowiązujących w Unii Europejskiej.
Powiat wrocławski jest postrzegany jako jeden z najlepiej rozwijających się powiatów w województwie dolnośląskim i nawet w Polsce. I jest to, myślę, zasługa dobrych relacji pomiędzy władzami powiatu i władzami gmin. I na tej dobrej relacji jest też oparty ten projekt. On powstał po to, aby mieszkańcy powiatu, których oczekiwania są duże, mieli pewny dostęp do informacji, do tej informacji dostęp szybki i właśnie tak ma zadziałać ten projekt.